Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Krakowskiego Espresso. Dziś Państwa i moim gościem jest pani Jolanta Zagórska z Hotelu Galaxy, a będziemy rozmawiać przede wszystkim o drugiej fie- krakowskiej fieście balonowej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa.
Krakowska Fiesta Balonowa cieszy się ogromnym zainteresowaniem.
Tak.
Wiem to po moich statystykach na portalu Kurier Krakowski. Kilka, ponad, już nie wiem, zbliża chyba się już nawet zasięg posta, który wrzuciłem w weekend do dwustu tysięcy, więc pewnie będzie z pół miliona do finału imprezy.
Brawo.
No właśnie, gdzie i kiedy odbywa się tegoroczna krakowska Fiesta Balonowa?
Gdzie? No oczywiście w Krakowie. <laughs> Jako że druga krakowska fiesta balonowa, spektakularne widowiska, maga, magia podniebnych lotów. Od dziewiątego do dwunastego października. dziewiątego przyjeżdżają do nas ekipy balonowe z całej Polski, również te z Krakowa szykują się na start i startujemy dziesiątego i jedenastego, zarówno loty poranne, jak i loty popołudniowe, a dziesiątego, czyli jedenastego, czyli w sobotę, jest przewidziana taka fiesta balonowa w godzinach raczej wieczornych na terenie Muzeum Lotnictwa. I tam zbiorą się wszyscy baloniarze, będą pokazywać balony, będzie można spotkać się z pilotami, wsiąść do koszów balonowych, zapytać, na czym polega w ogóle,
Wsiąść do kosza i odlecieć?
może na linię, <laughs> to tak. Wszystko zależy, słuchajcie, od pogody. No jest to tutaj sport, który jest uzależniony od tego, więc zarówno starty, jak i lądowania, my musimy mieć tą pewność, piloci muszą mieć pewność, że ten wiatr jest spokojny, że nie będzie nam padał deszcz, także to jest bardzo, bardzo od tego zależne. Druga krakowska fiesta balonowa też w stylu unplugged, czyli piloci tutaj używają map, żadnej nawigacji.
Google.
Żadnej nawigacji nie, będą mieć faktycznie realne mapy, które otrzymają dziewiątego podczas, podczas odprawy wszystkich pilotów, tak? Będzie odprawa i podczas tej odprawy sędzia i dyrektor sportowy przedstawią cały plan tutaj startów, lądowań, no i również tych miejsc, tak? Bo będzie to konkurencja z nagrodami, tak?
Mhm.
I wyznacz trasę od punktu A do punktu B, kto najszybciej doleci, w jakim czasie.
Wyznacz trasę.
No.
A ile będzie w tym roku załóg w ubiegłe, podczas inauguracji tej imprezy w Krakowie w ubiegłym roku było trzynaście ekip.
Mhm. Tak.
Jak to wygląda w tym roku?
No w tym roku, słuchajcie, ekip do nas się zgłosiło aż ponad dwadzieścia.
E, Założyliśmy dwadzieścia, to jest takie maksimum, które może w tym momencie się pojawić. Tym bardziej, że jeszcze nie wiemy, skąd będą się odbywać te starty w piątek rano.
A czym, dlaczego nie wiecie? Czym to jest, żeby wytłumaczyć naszym widzom, od czego to zależy?
Mhm. To zależy od kierunku wiatru. Jeżeli byśmy chcieli wystartować na, z Błoń Krakowskich na przykład, to też ten kierunek wiatru musi być bądź zachodni, bądź wschodni. Więc tutaj wszystko będzie zależeć od sędziego sportowego.
Wiatru zmian.
Tak, i od sędziego sportowego, który na dwie godziny przed startem, dwie do półtorej godziny przed startem, da nam zielone światło, informację, skąd startujemy. I
A skąd mają się dowiedzieć e, widzowie, mieszkańcy Krakowa, fani baloniarstwa, e, skąd będziecie startować, gdzie mogą szukać tego typu informacji?
wszystkie informacje ukażą się w linku pod wydarzeniem drugiej krakowskiej Fiesty Balonowej Unplugged. Ten link na pewno załączymy tutaj i pod tym wydarzeniem będzie cała korespondencja. Jest osoba, która jest odpowiedzialna za prowadzenie social mediów i jest osobą, która będzie informować na bieżąco, czyli dwie godziny przed tym startem, być może będzie to czwarta trzydzieści rano bądź piąta rano, pojawi się informacja. Startujemy z tego i tego miejsca, tak?
To ja przyjdę na tę popołudniową sesję.
Bardzo proszę. <laughs> Także będziemy mieć starty i rano, i po południu. Natomiast, no tak jak mówię, wszystko jest uzależnione od decyzji sędziego, który tutaj będzie wydawał stosowne decyzje, tak? Czy możemy wystartować i kiedy możemy wystartować. Także y, oby się okazało, że pogoda będzie nam sprzyjać, będzie łaskawa, y, będzie słonecznie.
No, wszystkie znaki, znaki na niebie i ziemi mówią, że pogoda może być i zapowiada się całkiem fajna.
Piękna. Tak, tak. No ważne, żeby o poranku była ta pogoda e, piękna, dlatego że e, jak się zbieramy, jest ciemno, tak? I dopiero praktycznie jak te balony już napompujemy i są w górze, to wtedy tak, wschód słońca piękny i wtedy my startujemy.
Są duże słońca piękne.
Wiem, że dużo osób nas w tamtym roku obserwowało, dużo osób było zdziwionych, że nagle tyle balonów było na, na niebie nad Krakowem. No, mamy nadzieję, że w tym roku te wiadomości będą korzystne i będziemy również sprzyjać, przyjemność sprawiać Państwu, tak? Żeby mogli Państwo oglądać, jak to wygląda.
Gra z dowodem na to, że krakowska Fiesta Balonowa się rozrasta, jest fakt, że wasz, grono waszych partnerów się powiększa.
Mhm.
Macie honorowy patronat marszałka województwa Łukasza Smółki.
Tak. Tak.
Głównym partnerem wydarzenia jest też i miasto Kraków.
Miasto Kraków, tak, Miasto Kraków. Mamy również partnerów O których też będziemy głośno mówić, czyli krakowskie hotele, które nas bardzo mocno w tym roku również wsparły w zakwaterowaniu załóg balonowych, za co ogromnie dziękujemy. Również będą się pojawiać posty tutaj z podziękowaniem i z wyznaczeniem, które to są hotele. Więc kochani, no zapraszamy serdecznie. Miejmy nadzieję, że pogoda się uda i że cała fiesta wzbudzi w nas ogrom emocji. No i czekamy. Czekamy na Państwa. Proszę, obserwujcie nas.
Bo rozmawialiśmy o tym, że to jest swego rodzaju rywalizacja. No to jak jest rywalizacja, to są też i nagrody.
Tak.
Jakie są te nagrody dla tych yy, załóg, ekip?
Nagrody na pewno nie mogę zdradzić do końca, natomiast, <laughs> natomiast w tamtym roku lot nad samym rynkiem głównym to była fantastyczna okazja dla samych pilotów i dla załóg, ale również dla osób, które zabraliśmy ze sobą, czyli obserwatorów z hoteli, którzy nas wspierali w noclegach.
No szkoda, i dyplom.
To była niezależnych obserwatorów, to była naprawdę fantastyczna przygoda, więc ja myślę, że samo to już jest wspaniałą nagrodą.
Niezależnych obserwatorów.
No oczywiście miasto Kraków tutaj, myślę o certyfikatach, również przyznaniu certyfikatów, lot, lot nad Krakowem, co jest też taką wspaniałą pamiątką, a resztę no po prostu niespodzianka.
Okej, <laughs> dobra, zamykamy temat Fiesty Balonowej.
Tak,
Na koniec wspomnijmy, bo będziemy o tym rozmawiać bliżej tego wydarzenia, ale już wiemy, że będzie Andrzejki w stylu Wednesday w hotelu Galaxy.
tak, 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 w stylu Wednesday, w hotelu Galaxy, tak. Zapraszamy już z końcem listopada. No, zapowiada się piękny wieczór z super D J-em, który poprowadzi całą imprezę, wspaniałe zabawy, wróżby.
Wieczór magii.
Planujemy wieczór magii, dokładnie, także zapraszamy serdecznie. Odnośnik do naszej strony tutaj i cały scenariusz jest już na naszej stronie, bilety do nabycia również, więc zapraszamy, jeżeli ktoś ma takie poczucie zabawy w magii w wieczorze niezwykłym, to jest dla Was.
Też obiecałem, że to było ostatnie pytanie, ale kłamałem, bo też ponownie Hotel Galaxy stanie się areną zmagań.
Mhm. Małopolskiej Ligi Rajdowej.
Dokładnie, dokładnie tak.
Dokładnie tak.
Kiedy?
Już dziewiątego listopada, czyli przed Andrzejkami, to będzie, mili Państwo, finał Mistrzostw Południowej Polski. Także zapraszamy serdecznie, to jest niedziela od godziny ósmej rano do siedemnastej.
Nie tylko sympatyków rywalizacji, ale także miłośników tych malutkich, zapierdzielających szybko samochodów.
Nie tylko. Samochodów. Tak, tak. Także zapraszamy całe rodziny z dzieciakami. Będzie też tor dla dzieciaków, gdzie dzieciaki będą mogły sobie poćwiczyć.
E, Organizowaliśmy w tym roku Dzień Dziecka właśnie z torem e, samochodzików dla dzieciaków i rywalizacja była naprawdę niesamowita pomiędzy dzieciakami. I to nie tylko mówię o chłopcach, ale również o dziewczynkach. Także zapraszamy, to już dziewiątego listopada.
Super, bardzo serdecznie dziękuję za tą obie garści informacji, bo to w jednej się nie mieści. Państwa i moim gościem w kolejnym odcinku krakowskiego Espresso była pani Jolanta Zagórska z Hotelu Galaxy. Jeszcze raz wielkie dzięki za spotkanie, rozmowę.
Dziękuję i zapraszamy serdecznie.
Państwa, e, Państwu dziękuję za uwagę i również dołączam się do tego zaproszenia, bo tu w Hotelu Galaxy wiele się dzieje. Do zobaczenia, pozdrawiam.
Do zobaczenia.